22 lipca. Zabieram wszystkich. Gdy dusza da się zniewolić Twojej upojnej woni, Jezu, to wówczas nie potrafi biec sama, przeciwnie, pociąga za sobą wszystkich, których kocha. Dzieje się tak nieprzymuszenie i bez wysiłku, gdyż jest to zupełnie naturalny skutek jej dążenia ku Tobie. Podobnie jak potok, który wpadając z impetem do oceanu, pociąga za sobą wszystko, co napotkał, tak samo i dusza, która się zanurza w bezbrzeżnym oceanie Twojej miłości, Jezu, pociąga za sobą wszystkie swoje skarby. A Ty wiesz, Panie, że nie mam innych skarbów niż dusze, z którymi spodobało Ci się mnie połączyć i które Ty właśnie mi powierzyłeś. Módlmy się. Mój Boże, w Twoim domu jest mieszkań wiele, ale to, które mi przygotowałeś, musi być bardzo duże, bo ja nie chcę wejść sama do nieba. Zabieram wszystkich, których złożyłeś w moim sercu, zawierzyłeś mojej posłudze. Amen.